Hej, cześć, siemano, witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy w Terrarię. Odcinek ósmy. W tym odcinku oczywiście zaczniemy tak. Właśnie to będzie, to będzie w następnym, następnym odcinku, więc oglądajcie. Tam będą różne ciekawostki. Nie dokończyłem. Właśnie rozpoczniemy w tym odcinku budowę piekielnej groty. Tak, piekielna grota się dla nas szykuje. Nie wiem, czy nie będziemy musieli czasem jeszcze pójść po materiały do piekła, ale mam nadzieję, mam nadzieję, że nie. Ale jeśli będziemy musieli pójść, niestety nie będę robił cięć, bo chcę, żeby ten odcinek był trochę dłuższy. No i żeby było lepiej po prostu, tak. Żeby było dłużej. Dobra, weźmiemy już sobie y, ściany i, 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 i ściany i klocki te i budujemy. Ym, tak, obliczyłem to i, i na sto procent nam nie starczy materiału, więc, więc będziemy musieli pójść i tak, i tak, więc niestety. Na taką dużą grotę, no coś za coś, trzeba poświęcić trochę materiałów, czasu i, i tak dalej. Hmm. Nie wiem właściwie o czym opowiadać, bo, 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 bo... No bo... Co tu można dużo mówić? Po prostu gramy, patrzymy i co się dzieje. Yy, niestety nie mogę powiedzieć wam, co to było za drugie konto yy, i od kiedy je mam, ale ta, to będzie niespodzianka. Yy, tak, to będzie niespodzianka na następny odcinek. I myślę, że yy, będzie jakiś specjal, jeśli będziemy mieć dużo widzów. Tak, jeśli będzie dużo widzów, będzie specjalny odcinek Terrarii. Specjalnie dla Was, moi widzowie, chociaż wiem, że jest ich niewiele, bo jestem początkujący. Yy, ale mam nadzieję, że z jakimś czasem to się wszystko rozwinie pięknie i będzie fajnie. Tak, i będzie fajnie, będą nowe gry, będą nowe filmy, nowe serie i tak dalej. Mm. Jeszcze co tam powiedzieć? Hm.
No więc tak. Właściwie, co tu dużo mówić, może to zetnę i wstawię muzyczkę, ale pisaliście w komentarzach, że oczywiście nagrywaj z mikrofonem, bo let's playe to... Let's play nagrywa się z mikrofonem, no więc proszę bardzo, widzu, dla ciebie mikrofon jest. Tak, mikrofon jest, spełniam warunki, jestem dobry. Yy, jeśli to oglądasz, drogi widzu, to wiedz, że zasubskrybowałem twój kanał. Tak. Yy, wstawiłeś fajny filmik. Mm. No i, no i, no i, no i chcę, żebyś dalej wstawiał te filmiki. Są bardzo, bardzo pouczające. Nawet ja tego nie wiedziałem. Być może zacznę robić serię z poradnik, takie odcinki z poradnikami, ale nie wiem, czy jakoś się wyrobię między tym wszystkim. Jakkolwiek. Mm. No już tu leci. Noc akurat mi się trafiła, więc wszędzie pełno potworów. To mnie wynerwia, że tak powiem. Mm. O, i dobra. I teraz ściany, tak, te głupie ściany. Ich tu pewnie pójdzie z jakieś tysiące. No, nienawidzę tych zombiaków. Mm. Już myślałem właśnie, z kim będziemy walczyć na początku, z jakim bossem. I pomyślałem, że rozpoczniemy y, od Ace. Od Ace of Cultu, czy coś takiego. Yy, no i tak. Później być może będzie Szkieletron. To już wam mówię, Szkieletron, no, główny boss. Yy, I właściwie nie wiem, jakie bossy zostały dodane w tej nowej, nowej części gry. A, yy, ktoś się pytał, czy ja mam, czy ja mam nie, jak to było? Czy ja mam niepełną wersję? Tak, czy ja gram w Pirata? No, odpowiedź moja brzmi niestety tak. Mm. No bo, no bo, no bo, no bo nawet nie wiem, gdzie można kupić w Terrarię. No i właśnie skończyły nam się ściany. Nie wiem nawet w jakim sklepie i czy w ogóle jest wersja jeden dwa. Jeśli jest, no to No to być może kupię, ale jeszcze czym się różni pira-, pirat od, od właśnie pełnej wersji? Nie wiem tego. Nie wiem, ale chciałbym się tego dowiedzieć, bo niektórych rzeczy nawet i ja nie wiem, więc, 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 więc. Przydałyby mi się szyby, ale chyba jednak w takiej piekielnej grocie nie będę robił szyb, bo to jest piekielna grota, więc po co tam szyby są? Szyby są niepotrzebne. No i znowu się skończyły ściany. Ale nie będę robił cięcia. Zaraz zamontuję tu drzwi, nie będą mi wchodzić zombiaki. Yy. No, trochę już jest, trochę już tego jest. I się cieszę, cieszę się. Gdzie, gdzie sobie... No nie mam drzwi nawet. Nie mam drzwi. O żal. Hmm. Czyli tak, idziemy do piekła. Idziemy do piekła. Hmm. Przydałby się tam jakiś teleport. Naprawdę. Hmm. I ta tajemniczość z tym drugim graczem ma związek z tym, co mówiłem w ostatnim odcinku. Czyli, czyli, czyli jednym słowem cheatami, kodami, tak. Cheaty, kody. Oczywiście na tym koncie nie będę używał kodów, tylko na tamtym, po, na tamtym drugim koncie pokazującym te wszystkie kody, prezentujące wszystkie zbroje i tak dalej. Budując wielki dom i, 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 i. No i polecam, być może znacie, być może nie, youtubera, który bardzo dużo filmów nagrywa z Terrarii. Tak, też z Terrarii jeden dwa. Jest to Dodo, M C Z J, czy coś takiego. Dobrze. Ale zrobię teraz krótkie cięcie. Tak, witam Was po przerwie. Dla Was była, to była sekunda. Jak dla mnie to było bardzo długo. Byłem w piekle, nazbierałem trochę klocków i zapomniałem wziąć drzwi. Nie! Zapomniałem wziąć drzwi. O Jezus. Hmm. A nie, drzwi będę mógł zrobić chyba z bloków. Hmm, ciekawe.
Zrobimy trochę ścian i dalej budujemy. Mam nadzieję, że teraz to już starczy na sto procent. Bo nie chce mi się znowu iść do piekła. Specjalnie byłem tylko po to. I chyba nam nie starczy. I nie starczyło. No ale zrobimy jeszcze, bo mamy klocki. Dlatego nam wystarczy. No i jeszcze jakoś to umeblujemy tam. Takie rzeczy mniej więcej. Drzwi to już później dokończę. Yy, to sobie wszystko wrzucę. Skrzynkę tutaj rozwalę. Yy, zabuduję. Jeszcze tutaj trzeba zabudować. O. I jeszcze. Jeszcze o tutaj. Tak, ale drzwi nie mam, drzwi będą potem. Drzwi są nieważne. Yy, crafting. Crafting, crafting, crafting. Tak, crafting też wcale nie ten. Yy, właśnie zdobyłem obsydian. Z obsydianu crafting. Workbench inaczej. Czy mogę w nim zrobić drzwi? Nie, nie mogę. A mogę w piecu? Mm. W piecu przepalić jakokol-, jakkolwiek? Nie, też nie mogę. Jakieś obrazy damy. O, pięknie. Yy. Drzwi, tak jak mówię, nie ma. Więc jeszcze jakieś tam obrazy. No. I tutaj będzie... O, N P C. Tak, tutaj ma być N P C. Ma być, bo jeśli nie będzie, no to trudno. Mm.
Yy, tak, na to chyba nakładamy. Nie. Nakładamy? Hmm, dziwne. Nie wiem, co to jest, ale coś, coś to jest. Hmm. Jeszcze wszystko z obsydianu, pięknie. Jeszcze łóżko. Łóżko, skrzynia. Właśnie, skrzyni nie mam, ale znajdę. Albo przemaluję po prostu. Krzesła. To sobie powkładamy wszystko. To jeszcze wezmę, to zostawię, to mi się przyda. To też wywalę. O, i torcze. Tak, najważniejsze torcze. Mhm. No i tu, i tu, i jeszcze tu. No, pięknie. Pięknie to wygląda, jak dla mnie. Yy, jeszcze tutaj takie dwa T dla przystrojenia. I szafeczki. I szafeczki jeszcze damy. O. No i ten odcinek to by było na tyle. Piekielna grota zbudowana. A więc żegnam się z wami.